I witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z phasmophobii. Dzisiaj nie jestem sam. Dzisiaj jest ze mną paralityk Swim Fire.
Siema, to ja. Mhm.
Który, to jest ten remontowy człowiek, który wychodzi z domu razem z drzwiami. I ma bardzo piękny level.
Debil.
3, 3, 3.
<laughs> No, chciałbym 666.
I moja mapa. O, kiedyś miałem chyba.
<laughs>
Tak mi się coś...
Miałeś, no na pewno.
No właśnie, możliwe jest całkiem, że przeskoczyłem ten level.
A no to też możliwe.
Że dostałem za dużo expa i no.
Czy ja zgubiłem? A nie, czekaj. W plecaku będzie.
Ten się zgubił.
Chuj. <laughs> Ajajaj.
Chuj, kurwa, i chuj.
Piłem dzisiaj kepsika w Żabce, nie?
A dobry on jest.
Nieopłacalny, kurwa. Jak mi w połowie zimnego dali, kurwa.
A bo oni ci go od razu odgrzali, tak?
Myślałem, że mi dupę rozjebie. A, myślałem, że mi dupę na potem rozjebie w pracy.
To nie. Ja sobie w domu brałem w opiekacz to na przykład.
No, mi kurwa. Ja to przed wyjściem jakoś śniadanie jadłem, nie?
Ale Zahir ogólnie bardzo dobry kepsik.
Mięso okej było, ale kurwa jakby na zimno, połowie zimne, połowie cieplne, no kurwa wiesz, jak to się kończy zazwyczaj.
No wiem.
Mamy co? Lustra nie ma.
Nie ma pozytywy.
Nie ma tałota.
Uuu, no to jest Monkę, no.
Monki.
To idę. Kurwa, trzeba drzwi naprawić od razu, kurwa. O, dobrze.
O, znalazłem bezpieczniki.
Serio? To ja nic nie znalazłem. Boże, jestem useless.
No, jesteś useless.
Ale mam kość, to już coś.
O, to dobrze. Przynajmniej tym razem nie zostawiłeś jej w piwnicy w hiding spocie.
No. <laughs> A propos... Ty kurwa. <laughs> A propos kepsów, to właśnie to jest magiczne zawsze, że każdy...
No.
O! Włączył mi prąd. Dwa razy!
Czekaj.
Tu, ten prąd dwa razy mi włączył.
Chyba światło.
No. Czyli nie Mara.
O, zgasił.
Dobra. O.
A zgasił.
Czyli nie Mara.
Dobra.
A propos kepsów, to jest magiczne, że w każdym poszczególnym kepsie masz tak, że wiesz, albo jest z warzywami dobre, albo nie. Bo zazwyczaj jak się spotykam, to warzywa są kurwa zimne. I mi się wtedy tak strasznie nie smakuje ten kebab.
Ja u siebie fajnego kebaba odkryłem. Jakby oni mają 50, nie?
No.
Za tam 50 35 zł.
Co on tam?
Fingerprintsy.
O!
I bardzo dobry kebsik.
O! W kuchni rzucił talerzem. Tutaj.
Dawaj mi aparat, frajerze.
EMF 3 na talerzu. Czyli on jest gdzieś tutaj.
No i pięknie.
Kuchnia slash...
A.
Czy są borby? Nie ma borbów. No chuj.
Szybki, szybki wywóz ducha na śmietnik.
<laughs> Tak.
Gadajkę biorę.
Czekaj, mi się wydaje? Mam wrażenie, jakby... Jakbym słyszał dźwięk ruszania kuźwa tego. Bezpieczników otwarcia.
A to no.
Nie wiem, ważne, że nie jest Mara na pewno.
Hello, ghost, ghost, are you here? Are you friendly? Are you furry? Are you gay?
Macie fury.
Hello, hello. Ghost, ghost, you here? You here? Can you hear me?
Ghost. Nie ma ghosta.
Are you close? Are you friendly? Powiedział daj i zaczął tupać po soli. Okay.
Daj.
No.
O, Phantom Poltek Mimic.
Ale takim kurwa grubym głosem.
A to tym seksownym.
Daj! Nie umiem, kurwa.
Oj, to lubię. A gdzie ci odpowiedział? W kuchni?
W kuchni. I tupnął w kuchni. Bitch, can you say something?
Sushi.
Are you close? Are you here? Are you gay? Are you friendly? Are you furry? Już nie odpowie chyba, bo przyszedł.
Chyba się nie chce przyznać, że jest furasem.
No, też mi się tak wydaje.
Mamy jedno zdjęcie w aparacie. Gdzie jest drugi?
Mam w łapie tu.
O. No to dawaj więcej stóp.
Tup, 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 tup.
Can you step in the salt? Czekaj, idę po drugi ten.
Sól.
Idę, przyniosę jeszcze smadża ci zestaw, przyniosę cały normalnie.
Mieliczkę przynieś. O, no i git, git.
Żeby wiesz,
Ja sobie ulnę kawusi.
ten kawusie na wieczór po pracy.
Nie, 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 Monstera piję, ale
A? A jakiego?
tego złotego to jest kurwa Ultra Gold.
Ten ananasowy taki?
Chyba?
Dobra, zestaw smadżowy tutaj leży.
Dobra.
Mój też.
Ghost, ghost, are you here?
Dobra.
Give me a sign, ghost.
Gnoju. Ach, masz tutaj.
Mimik to nie będzie, Poltergeist Phantom.
No. U.
Hmm?
Łe. Tutaj, tu. O.
Kurwa.
O, o.
O!
Dawaj. Rób zdjęcia.
O kurwa.
Fotograf. Dawaj. Dawaj, dawaj.
I ostatnie zdjęcie nam zostało na ducha.
No, na ducha. No to smadżę w dłoń, że tak powiem, szable w dłoń. I powiem tak. I możemy małpią łapą go zawsze wywołać.
Tak, zapal tu światło, wszędzie ładnie.
Ja chcę zobaczyć, gdzie jest... A hiding spot jest w piwnicy.
A ja zdjęcie mam już. Masz aparat, nie?
Ja mam.
Ze zdjęciem.
Mam.
I co? No tego...
Czekaj, Mimsztora na pewno jesteś w stanie wykluczyć?
No, orbów nie było.
Upewnijmy się, bo wiesz, jak to mimik działa. Kurwa, gdzie jest ta kamera? Tutaj.
Puknął w okno jebany.
O, ty skurwo. Co? W salonie?
O! O tu, patrz.
O.
O jebany. To się robi coraz ciekawsze.
5 palców.
Trzy palce. O, o. Coś tu rzucił.
Małpę zgubiłem.
Często rzuca przedmiotami. W miarę.
No.
Dobra, Mimsztara raczej chyba na pewno byłbym w stanie też powiedzieć, że nie ma.
No, no, no. To co?
Gdzie mam aparat? O, tutaj jest aparat. Prąd
Ja chcę zobaczyć ducha.
No właśnie, przydałoby się, żeby się pojawił.
O! Nie ona.
O.
<laughs>
<laughs> Dobrze, że jest w puli. Fantoma by fajnie było wykluczyć. Poczekajmy może na jakiś ghost evencik.
No to zdjęcie, nie? O!
No ja wyłączyłem.
Szmaciarzu. A.
No bo wiesz, Poltoś to by rzucał, nie?
Czy... A.
Multi przed... Otworzył chyba drzwi od... Znik!
I znikł. Fantom.
Na pewno znikł?
Carbonara.
Znikł, no. No to chyba fantomik, proszę państwa.
No nie ma na zdjęciu go. Perfect Investigate? Czekaj. Challenge. A, Perfect Investigate.
Jeśli mamy zdjęcie na 3, to jest.
A, to nie jedno chyba nie. A ducha w sensie.
Znaczy na 2 może być, nie? Ale myślę, że to jest na pewno fantom, bo znikł. Od razu. I widzisz, poproś, a będzie ci dane.
<laughs> Jaramy lolka, zielonego bolka.
No, ale generalnie to z kebabów
No.
to ten. To ja wolę oczywiście z fryteczkami, bo zawsze są ciepłe.
No.
Prawda?
Nie wiem.
No, ale z warzywkami jak są ciepłe, też kurde niektóre kepsiki.
Farmy. No to co, next mapa jakaś.
O, no to farmy losujemy chyba tym razem.
Farm. Dobra.
Zobaczymy. Jaką...
Jeśli tu... A, itemy.
Czekaj, trzeba.
<laughs>
O.
Już.
<laughs> Kto dodał teraz, bo ja też dałem item.
Nie wiem. <laughs> Ja też kupiłem. Oj, oj, oj.
Czekaj, mam questa wziąć psa z łazienki.
O kurwa.
Pies się zaplątał w łazience. I co na mnie klikasz?
W ogóle powiedzieć ci jedno zdanie? To jest zdanie w sumie?
Ej, Lucy bitch.
Ciekawe. Ale o,
Znaczy birch. <laughs>
które może zabrzmieć jednocześnie dobrze i źle.
A.
Kot w Blenderze.
Aha.
No bo wiesz, Blender to aplikacja do modelowania, nie?
To... Fajnie.
Modeli.
No, pewnie. O, bezpieczniory od razu tutaj.
No, a Blender to...
O.
A Blender to też... No, Blender. Mam Bonera.
Blendzior. A ja mam lustro.
Zapowiada się i da... Pies mnie prześladuje. To jest kuchnia.
A, to byłem tam.
He's in the...
Hello, ghost, ghost.
Kurde, ten jak mnie wystraszył od razu. On gdzieś tu był. Tutaj.
No i pięknie, idę mu najebać.
Pięknie, kurwa. Pięknie. Nie no, fajnie, fajnie, zwraca. <laughs> Ghosty takie. Okej, nawet. Na razie.
Dobra, gadajkę biorę.
Gadajka.
Zwyzywam mu matkę.
No. To co firmóweczkę swoim robi.
<laughs>
Wyzywanie starej. Jeszcze ty, że Lucy Bitch. Znaczy Birch.
Hello, ghost, ghost, are you here? Here, ghost? Ghost. Are you here? Are you friendly? Are you close? Are you gay? Are you furry? Do you like pineapple on pizza?
O!
Hello, hello, ghost, ghost, you here, you here?
Pineapple pizza? Jak można taką zbrodnię?
Do you like pizza on pineapple? Ghost, ghost, you here?
Pizza pineapple.
Nie, nie żyje. Okej.
I dead?
He dead.
It.
Man, he's dead.
Minem Ej, światło miałeś zapalone w ogóle.
Nie, zgasiłem. Dopiero teraz zapaliłem.
A, ok.
No.
O, orby.
I pięknie, mimsztor. <laughs>
<laughs> Odpowiedział ci.
Nie, ale może mieć dotykajkę, fingerprintsy.
A, to się dotykajkę.
Dotykaj. <laughs> Łapy cygana.
Sprawdzimy go. Będziemy musieli potwierdzić tą informację.
Sól biorę. Biorę motion sensora, bo to może być... Nie, nie może być Wraith. Ogólnie mi wyjebane.
No, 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 no.
Ale Banshee może być. Biorę parametry dla Banshee.
Mamy dwa aparaty w środku. Mamy.
Nie.
Jak to nie? Ty jeden masz...
Jeden zjadłem.
Aha. No to nie, ja tam jeden wyrzuciłem.
Ghost, ghost, give me a sign, ghost, ghost.
Kurde, ale te...
You here, you here. Ghost, ghost.
Narobiło mi ochoty na kepsa.
Freezing Tempsy.
A, faktycznie. O!
O, i stepujący duch.
O, drzwi jeszcze otworzył.
E?
No, chyba.
Tak, no.
Boże, ty rób te stópki, trzaskaj, bo on chodzi.
Gdzie jest nowy aparat?
Nie wiem. Gdzieś tu był.
Achu! A, tu.
Czyli co?
Jeszcze.
Orby i freezing.
Ano.
A dotknął drzwi nie było. Gadajki też. No to mim...
Oj!
Zepsułeś! Jak mogłeś? Módl się. Dobra, freezing orby, Rewuś, Hantu, Yurei, Onryo. No to słuchaj, łatwo te duchy jest wytegować.
O, świeczniczki trzeba przynieść. A coś mi napisało na Facebooku. Stary na pewno osób. O, Benek wysłał jakiegoś linka do YouTube'a, boję się.
Ta. No jak to Benek. On tu dzisiaj jakieś jęczącą Martę puszczał, że tak powiem. <laughs> Harry Potter.
Mhm.
Wiesz jak jest.
A.
Hey, wake up.
Hey, wake up. Dobra, smudger, pyk, pyk.
I świeczkę weź.
A, mogę wziąć.
Czekaj, bo jedną za dużo wziąłem.
Na krucafuksa.
Chuj, na ziemi będzie. No, no, no.
Słuchaj, wiesz jak prosto wywołać, wiesz jak prosto sprawdzić ducha. Hantu będzie biegał.
No tak. Revenant będzie powolutki.
Rewuś będzie wolny. A Yokai będzie głuchy.
No.
Także sprawa jest prosta.
Czekaj. Idę po drugiego krucafuksa. Dwa mamy krucafuksy, czy jeden?
No dwa leżą.
A.
Gdzie ja ten drugi położyłem?
To tam, na świeczce.
No to jeden, a drugi?
No i tu drugi, patrz.
Aha, dobra, bo mi świeca go na... Jestem ślepy od tej...
Aparat jest useless.
Jestem ślepy od... Ja mam aparat. Hi, hi.
O ty.
Ghost, can you do something?
Jakie tutaj w Sanity na. A, no to światło gasimy, mamy wyjebane w Sanity psychę. Psycha nie istnieje.
No, możemy zawsze lustro sobie oglądać.
No. A czy on nie zromował? A nie, Freezing Tempsy tu są dalej. A lustro jest? Where?
No w tym pokoju pierwszym na lewo, jak wchodzisz do...
A, faktycznie. A hiding spot jakiś tego typu? A, za zegarem, okej.
No. Co ty robisz, wariacie?
Cze.
Chcesz nas zabić? O.
Dokładnie. Taki był plan. Nie Revenant.
Hello, bitch, come here, come here.
Nie Hantu. Come here. You okay?
Czekaj, sprawdzam, czy do mnie idzie.
Hey, you bitch, come here. Jaki okej? Czekaj, co? A nie Yurei? Przecież Yokaja nie może być. Orby, Freezing Tempsy.
Hello, hello.
Ty. Sylwek.
Słucham.
Najebane to do domu. Yokaja nie może być, może być Yurei.
O, w dupę. Na ślepaka w ogóle tutaj po tym strychu chodziłem. Jak nie może być jok?
No. Ghost Orby, Freezing Tempsy.
Aha! <laughs>
<laughs>
Mózg mi wypadł, sorry.
Zauważyłem. Masz, wypadło ci.
Dobra, no to o...
Zdjęcie, zdjęcie!
No nie, no akurat tu przyszedłem.
No i kurwa, parabol miałem.
Czekaj, mamy o, psychę możemy setupsy wziąć.
Andrzej.
Chodźmy po jedną sól jeszcze, zrobimy sobie jakieś stupencje. Czemu mi się Jurej zapętlił w mózgu, że to jest jok?
<laughs>
Boże. Nie rozumiem.
Apcin.
Biorę smudge'a. No to Onryo albo Jurej.
Ale mi stopy jebią.
Czekaj, co Jurej robił, kurde?
Czekaj, overview. O nie, ghosts.
A, nie będzie się szlajał, jak mu zesmadżujemy miejsce.
I...
I szybciej nam sanitka powinna schodzić.
No.
No to będzie ciężko teraz tutaj wykminić.
Prawda.
A miałem spotkanie trzeciego stopnia z duchem u góry.
Wiesz?
Jaramy jointa, zielonego joint. Orby jesteście tutaj dalej?
Może Freezing Tempsy są.
To. No i Orbiksony też są. Fajnie jakby teraz raz wszedł i jakby się ukazał.
No, Hantu to nie będzie. Powoli tu normalnym tempem chodził. Revenant też. Yuri Onryo.
Tylko właśnie no Onryo albo tego rozróżnić.
No musimy poczekać. Czekaj, bo kurwa tak są te krucyfiksy.
Kiedy mu się... No.
Bo tu jest bardzo duży pokój też. Krucyfiksy całego pokoju nie obejmą.
No tak jakby nie.
Mhm.
No ale patrz, świeczek jakby na razie gasić nie chce.
O!
O! Aha, dobrze.
O! Jabol!
A znowu, nie, nie zgasił to się tak. Czy ten pies może, kurwa, chciał tu wleść i teraz po sekundzie chce wyjść. Debil.
O tak o. Na chuj zamykasz mu drzwi.
No nie wiem, kebabowy piesek, kurde. O.
O! Nie oni.
Wow. Can you do something? Can you walk in the fucking salt?
IMF 4.
You asshole.
EMF 4.
Show yourself or I'm gonna leave.
Elelele.
Ja no. Weź teraz. O.
To nie ja.
Coś.
O!
Kurde, stara dzwoni.
Halo? Halo?
Szalom! Świeczki się palą. Nie gasi ich.
O, stepnął.
Dobra, to już jakiś dowód, drzwi otworzy. To teraz jakby się pokazał. To było bardzo miło. No niestety, no tutaj.
Ej. On przypadkiem nie otworzył drzwi i ich nie zamknął?
Nie. On je tak otworzył, tak jak.
Jakby nie było dwóch interakcji naraz?
Nie.
Bo Yurei ma taki śmieszny... Jego abilitka aktualnie działa w ten sposób, że...
A Yurei w pizdu nie zamyka drzwi?
No właśnie, jakby Yurei ma abilitkę teraz taką, nie? Że załóżmy masz dwie bardzo szybkie interakcje na drzwiach. On otwiera i zamyka. O, on tutaj jest.
I to jest hunt.
Oh shit. Carbonara duchu.
Okej.
Na górę sobie poszła. Czy ty tam w kuchni siedzisz?
A tam. Wiesz. <laughs> Siedziałem.
On nadal huntuje jak coś, nie?
No. Ja bym i tak zarzekł, że to Yurei raczej będzie.
No.
I się zespił w takim pokoju, że te krucyfiksy to se mogą, kurde, oblodzić.
A, że +1.
O kurwa, dalej chodzi.
A dalej. Już po. I bezpieczniki były wyłączone w ogóle.
Parówiasty, kurde. A?
No.
A to ciekawe. Nie wiem, ciężko jest, jak jest ta para Yureia albo Onryo odtegować od siebie, no bo.
No. Ale zdjęcie ducha wyszło tutaj.
No nie ma zdjęcia ducha, bo to był Hunt, ja myślałem, że to będzie jednak
Aha.
Ghost Event. No ale gówno, no. Nie zdziwię się, jak po prostu gra powie, że to był Onryo.
Masz 11 stopni, jesteś trupem.
No zajebiście. Nie twierdzę, żeby kiedyś było inaczej. Yuri, dobrze.
No i git. Te drzwi mi śmierdziały.
240 zarobione. No i widzisz, dobrze zauważyłeś.
No.
No, także to by było na tyle na ten odcineczek. Jeżeli wam się spodobało, to możecie zostawić łapeczkę w górę oraz zachęcam do subskrypcji kanału, jeżeli jesteście nowi.
A, to już, dobra.
Oczywiście kliknijcie w dzwon.
O, księżyc.
Kliknijcie w dzwon, żeby nie pomijać odcinków. Zapraszam też na playlistę Phasmophobii, inne seryjki oraz na okazjonalny live. A tymczasem na razie i pa pa!